Cześć, tu Marcin Wytrążek. Witam w kolejnym epizodzie Autoterapii w pięć minut. Dzisiaj chciałbym zaprezentować bardzo fajną, bardzo ciekawą technikę rozluźniania mięśnia czworobocznego grzbietu. Zapraszam serdecznie. Zanim przejdę do omówienia dzisiejszego materiału, chciałbym Cię prosić o wsparcie tego kanału. A możesz to zrobić całkowicie bezpłatnie poprzez naciśnięcie subskrypcji, dzwoneczka, poprzez dania łapki w górę, czy napisanie jakiegoś komentarza, może jakiejś uwagi, która sprawi, że ten materiał dotrze także do innych. A myślę, że jest to materiał wartościowy i może odmienić niektórym osobom życie. Zachęcam do śledzenia tego kanału regularnie. Udaje mi się coraz więcej tych materiałów nagrywać i mam nadzieję, że gdzieś w Twojej głowie uda się zbudować obraz całości naszego ciała, w jaki sposób na nie wpływać. Oczywiście z mojej perspektywy, nie zawsze trzeba się z nią zgadzać. Zachęcam do sprawdzenia tego, o czym mówię, przećwiczenia. Nie do końca wiem teraz, czy będziemy pracowali z mięśniem czworobocznym grzbietu. Oczywiście, jeżeli byłaby to uczelnia, byłaby to dokumentacja medyczna, to jak najbardziej wskazałbym, że pracujemy teraz nad mięśniem czworobocznym grzbietu, nad trapeziusem, nad tak zwanym kapturem, nad mięśniem kapturowym, tak w przeszłości nazywanym, ale tak de facto będziemy pracowali nad sztywnością, napięciem na bocznej stronie karku czy na bocznej stronie szyi. Trochę chciałbym też nawiązać do tak zwanych taśm anatomicznych, bo niektóre osoby za chwilę powiedzą, że będziemy rozpracowywali taśmę anatomiczną. We wszystkim tym jest trochę prawdy i we wszystkim tym prawdy nie ma, bo zarówno nie do końca będziemy pracowali z mięśniem czworobocznym grzbietu, jak i nie do końca będziemy pracowali z taśmą anatomiczną, bo one i są, i ich nie ma. Czyli w, w kwestii hipotezy, w kwestii jakiejś próby znalezienia innej perspektywy na, na ciało, oczywiście, że taśmy anatomiczne istnieją. Podoba mi się ten koncept, latami go analizowałem, bardzo mi się podoba. Podoba mi się, że są ludzie, którzy wręcz bardzo wnikliwie go studiują. A z drugiej strony to jest tylko koncept i nie do końca ujmujący wszystkie aspekty naszego ciała. Jeżeli doświadczasz bólu karku, napięcia w tej okolicy, masz problemy tutaj, może nie masz pełnego zakresu ruchu, nie możesz swobodnie poruszać szyją, czujesz jakiś ból między łopatkami, może masz bóle głowy, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ten twój mięsień nie jest do końca mobilny. Odsyłam do epizodu poświęconego poprawie mobilności tego mięśnia. Odsyłam też do epizodu poświęconego punktom spustowym w mięśniu czworobocznym grzbietu, więc można naprawdę dużo fajnych rzeczy w, w, w obrębie tego mięśnia zrobić. Pod spodem w, w opisie masz też wypunktowane więcej filmów poświęconych dolegliwościom bólowym szyi. No i teraz jest kolejna rzecz, którą można tutaj z tym mięśniem, czy z tym obszarem zrobić, bo to, co teraz będziemy robili, to będziemy pracowali nad swobodnym skłonem do boku, co wiąże się z tym, że niejako Poddany terapii mięsień czworoboczny grzbietu będzie lepiej funkcjonował. Ale tak po chłopsku mówiąc, po prostu szyja będzie swobodniejsza, mniej będziesz odczuwać napięć, sztywności, mniej dolegliwości bólowych. Z jednej strony będziemy pracowali z mięśniem czworobocznym grzbietu, ale także z tkankami na bocznej stronie szyi i z mięśniami na bocznej szy- stronie szyi, bo to będzie także mięsień płatowaty, półkolcowy głowy, mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, czy mięśnie pochyłe gdzieś w głębi, to to będzie jedna rzecz. A z drugiej strony tkanki na bocznej stronie ramienia. I to nie tylko mięsień naramienny, stąd była moja ta uwaga do taśm anatomicznych, bo ktoś, kto ogląda to i kojarzy taśmy anatomiczne, bardzo ciekawy koncept Toma Myersa, no to będzie tutaj widział po prostu rozciąganie taśmy. Ja bym chciał jednakże, żeby dostrzec i, i poczuć, że tu się dzieje prawdopodobnie więcej, także z tkanką podskórną. Czyli w momencie, kiedy będziemy tego typu ruch za chwilę robili i wszystkie te struktury rozluźniali, rozciągali, nie wiem jak to powiedzieć, będziemy wprowadzali je w stan wydłużenia, to także nerwy skórne splotu szyjnego, tutaj nie wiem, nadobojczykowe, będą w to zaangażowane, mięsień szeroki szyi, więc tak mógłbym tych struktur anatomicznych wymieniać. Dobra, tyle o tym. Chodzi o to, że tkanki na bocznej stronie ramienia, tutaj barku, no to, to też jest ramienia, karku i szyi będą rozciągane. I można oczywiście wykonać relaksację poizometryczną, odsyłam do takiego epizodu, gdzie tam ładnie wykonujemy technikę poprzez trzymanie głowy w ten sposób i uchwycenie ręką taboretu, żeby ustabilizować bark. Tutaj stabilizacja barku, czy to rozciąganie będzie pełniejsze z racji tego, że będziemy robili przywiedzenie w stawie ramiennym, czyli ręka musi iść za, za plecy. Dobrze jest ją sobie złapać z drugiej strony, może uchwycić w różny sposób, albo w taki sposób, albo uchwycić poprzez zaplecenie rąk. Jednym, jednym z zadań będzie ciągnięcie tą drugą ręką tejże ręki mojej, w tym przypadku lewej. Czyli tu wprowadzam przywiedzenie, nie tylko jak, niejako stabilizując bark, tak jak ma to miejsce w relaksacji poizometrycznej, ale jeszcze rozciągając tkanki na bocznej stronie ramienia, które są zaangażowane w odwiedzenie. A tutaj nagle idzie przywiedzenie i te tkanki rozciągamy. Więc w moim odczuciu bardzo ciekawa technika i niejednokrotnie może być tak, że sam fakt tego rozciągania barku już będzie dla Ciebie ciekawie odczuwany. Jak teraz nawet nie, nie tyle ja wykonam skłon głowy w bok, tylko wychylę się tułowiem, to mogę troszeczkę zintensyfikować to rozciąganie. Czyli gdzieś nie, nie do końca już mam jak pociągnąć swoją rękę dalej, natomiast mogę tułowiem gdzieś troszeczkę zwiększyć to rozciąganie, czyli to przywiedzenie relatywnie w stawie się powiększa. A z drugiej strony powolutku wykonuj skłon głowy w bok.
I teraz nie chodzi o to, żeby szarpać tą głową, żeby nie wiadomo jak ciągnąć, tylko wprowadź delikatnie taką pozy- po- pozycję rozciągania. Jeżeli ona jest zbyt, dla Ciebie zbyt intensywna, to się troszeczkę wycofaj. Omawiam gdzieś w odcinku na temat gimnastyki szyi, jak można to zrobić w formie trochę rozluźniania mięśniowo-powięziowego i odprężania. Czyli postaraj się wyczuć, kiedy zaczyna się ta Twoja delikatna bariera, kiedy jest granica, w której czujesz rozciągnięcie, że dalej nie możesz, i postaraj się w tej pozycji delikatnie wytrwać. Może pooddychać, może zmienić troszeczkę kierunek, czyli jeżeli czujesz, że to jest mięsień jest lekko rozciągnięty, to zamiast brnąć, w cudzysłowie, rwać go i szarpać ile wlezie, zmień troszeczkę kierunek, czyli lekko skręć głowę i dalej wykonaj lekkie wydłużanie tkanek. Za chwilę po kilku sekundach, może kilkunastu, pamiętaj, że ja teraz omawiam, jest troszeczkę to trudniej zrobić, możesz cierpliwie sobie pooddychać, przez nos oczywiście. Możesz skręcić głowę delikatnie w drugą stronę i szukać tych napięć gdzie indziej. Może troszeczkę odpuścić rękę, może mniej tego przywiedzenia w ręce zrobić i dalej postarać się te tkanki wydłużać. To samo na drugą stronę. Oczywiście to nie jest jedyna technika, myślę, że to jest jakiś element albo nawet ciekawe ćwiczenie za chwilę do Twojej gimnastyki, jeżeli takową wykonujesz. A jeżeli nie wykonujesz, no to zachęcam, żeby chociaż raz po raz czas się znajdzie. Nie wiem, czy to rozumiesz, można stanąć, założyć sobie ręce tak i patrzeć w sufit, narzekać na świat, martwić się tym, co się dzieje dookoła, a możesz gdzieś stanąć i martwić się w takiej pozycji, więc jeżeli martwisz się, oglądasz telewizję, bo czasy są trudne i, i, i bardzo przykre, no to możesz się martwić w innej pozycji. Weź pod uwagę, że troska o własne zdrowie, własną siłę, własną sprawność to być może będzie kiedyś w przyszłości troska także o Twoich bliskich, więc tu nie ma co odkładać gimnastyki i troski o swoją, swoje zdrowie na później, tym bardziej, że tego typu rzeczy, które ja prezentuję, są praktycznie nieczasochłonne. Nie trzeba wsiadać w samochód, nie trzeba jechać do jakiegoś fitness klubu dwa kilometry stąd, tylko wystarczy włączyć nawet pewnie na telewizorze parę filmików i w czasie oglądania wykonać parę prostych rzeczy. To jest ćwiczenie, które zapewne fajnie by było wykonać być może codziennie, chociaż tych ćwiczeń się nazbiera tyle, że sam musisz, czy sama musisz zdecydować, które ćwiczenia wykonywać, ale tak jak wspomniałem, no nie są to skomplikowane jakieś ćwiczenia. Tu może teraz jeszcze tak myślę o takim akcencie, że można jeszcze fajnie zrobić ściąganie tej ręki w dół, czyli oprócz tego, że jest przywiedzenie, to jeszcze można ściągać troszeczkę tą rękę w dół, że pojawi się swojego rodzaju taka trakcja, która tą rękę w tamtą stronę czy w tą wyciąga. Więc to jest taki ruch, o tak teraz sobie myślę, tak jakbym chciał sięgnąć do swojej kieszeni po stronie przeciwnej i jeszcze tą rękę wyciągnąć. Ekstremalnie proste ćwiczenie, ale myślę, że jest w stanie dołożyć cegiełkę do troski o Twoje zdrowie. Tyle w tym epizodzie. Pamiętaj, łapka w górę, komentarz, subskrypcja i do zobaczenia w następnym epizodzie.